Cześć widzowie, ja jestem Elf TV, gramy sobie w Minecrafta i widzowie, postanowiłem, że muszę zrobić magazyn. Patrzcie, tutaj będzie takie zejście. Oczywiście jeszcze tutaj w ogóle nic nie ma prawie. Czekajcie, ustawienia normalne. Stwierdziłem, że tutaj muszę mieć magazyn. Tutaj będą cegły. Patrzcie, a tutaj właśnie poza odcinkiem odnalazłem ametystową geodę. Ametystową geodę znalazłem. O, i zobaczcie, tutaj jest jaskinia. Tutaj jest nawet szkło dałem, żeby tam gdzieś... O, widzicie, tam jest zombie. A myślę, że to by było dobre, żeby tam pójść. Może w następnym odcinku. Kurczaczki, no. Patrzcie, nawet słychać szkieleta. No wcale nie mam, musiałbym tam wrócić i wykopać więcej tego. Przecież sobie może nie marnować tych odłamków, nie wiem. A, wyrosną nowe, bo one mogą wyrastać, wiem. O, i zobaczcie, jeszcze lunetę mam. Czekajcie. O. Dobra. Nie, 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 nie. O, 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 o. Dobra, zaczekajcie. Zaraz wypatrzymy tego szkieleta. Ale tam może coś być ciekawego, tak sobie myślę. Zaczekajcie, jak ja bym to mógł sprawdzić jakoś. O nie. Trzeba by było, wiecie, jakieś schody tam dodać. Czekajcie. Pozbędę się tego szkieleta może najpierw. O. Okej, dobra. Patrzcie, i teraz go widzę. O nie! Nie, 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 nie. To nie jest... Help. Wiecie co? W takich sytuacjach... Przynajmniej zaczekajcie, możemy tutaj zobaczyć, co tu jest. Chociaż nie powinienem akurat jaskiń oglądać bez tego trybu normalnego. No wiecie, nie ma... Wyjdę stąd, zaczekajcie. Nie!
Ach. Dobra. O, węgiel jest. Dużo węgla. O. Patrzcie, to jest. To się da zabrać. Nie wiem, jak to się nazywa. Ale nie ma tutaj, widzę, jakichś takich niesamowitych rzeczy. Chociaż może gdzieś tutaj jest, wiecie, głębiej jakieś zejście do niższych partii tego świata. I tam może by były jakieś cenniejsze. Jakieś cenniejsze. Właściwie ja powinienem... Dobra. Dobra, na razie tutaj nie będę iść, bo mamy robić magazyn. To już wiem. Co tutaj? Ciemno, wiem, mało widzicie. Okej, ajajaj. Dobra, kurczaczki, no. O, to tutaj jest. Patrzcie, shift. <laughs> Jakieś grałem na Bedrock Edition i to było troszkę łatwiejsze, przyznam. Nie! No wiecie co, ta gra mnie chyba nie lubi. Albo to ja jestem po prostu słaby w nią. <laughs> Raczej niestety to drugie, ale możemy poudawać. Dobra, ja to zniszczę, żeby, wiecie, mieć wgląd jakiś na to, co... No, ja nie mogę, naprawdę, drabinkę jakąś muszę tutaj zrobić. Nie, naprawdę. To jest jakieś... No i dlaczego tu jest tak ciemno? Ach, naprawdę. Tragiczne to jest. Czekajcie. <laughs> Ja może powinienem trzymać shifta. Wtedy nie spadnę. Czekajcie. O, dobra. Dobra, udało się. Sukces. Nie sądziłem, że się uda. Dobra. Okej. No, jesteśmy. Tutaj zrobimy szkło. Chociaż podłoga ma być... Patrzcie, jaki to jest dźwięk. No, słabo to słychać. Jak z Harry'ego Pottera. Dobra. Może podgłośnię albo nie. Bo może być jeszcze za głośno. Ostatnio 5 dni nie było odcinka. Właściwie to 6. Właściwie to 6. No bo jak nagrywam to 5, ale niestety byłem zajęty. I byłem zajęty i nie mogłem nic nagrać. Dobra.
Okej. Więc się nie gniewajcie. Dodam kolejne. Niestety nie mamy tego za dużo. Mamy strasznie mało, no niestety. Aj, nie starczy zupełnie. Jak ja bym tam poszedł do tej geody ametystowej, to może by starczyło, ale no na razie nie ma szans. Dobra. Mamy tutaj... Właściwie nie wiem, jakby to... Czekajcie, a jest... Gdzie jest? Mamy takie drewno. Mamy dwa drewna. Zobaczcie, które by było ładniejsze. Wydaje mi się, że te. To ja może jednak to zniszczę. Dobra. Pokażcie, o. Tutaj jest... A czekajcie, mogę to wykopać. Tutaj jest trochę... Tutaj się przyda ta miedź. Chociaż miedź tak naprawdę nie ma za wiele zastosowań. Można, co z niej można robić? No nie wiem właśnie. Bloki miedzi, o. To można, wiem, że da wykorzystywać do robienia dachów. Można by było wykorzystać. To sobie można by było uzbierać trochę tej miedzi, tylko że to trzeba by było dużo. I ja ten domek też mam tak skonstruowany, że no nie wiem, jakby to można było zrobić, żeby to ładnie wyglądało. Albo podłogę można by było zrobić, nie? A zaczekajcie, przecież ja to miałem robić inaczej. Nie? Jak zwykle. Czekajcie, o, już dzień jest. O, patrzcie. Tutaj jest utleniony blok miedzi. Patrzcie, jaki zachód słońca. Znaczy właściwie wschód, tak. Patrzcie, tutaj są delfiny. Chyba jakby im dać surową rybę, to wtedy... Patrzcie, to są moje aksolotle. Patrzcie, tutaj nawet mam niebieskiego aksolotla. To jest chyba niebieski. Musiałbym sprawdzić jeszcze na internecie dla pewności. Są strasznie sprytne i lubią uciekać. Kiedyś chciałem im dać rybę do towarzystwa i ją zjedli. A zaczekajcie, przecież ja tutaj przyszedłem po... O, to też się przyda, cegły. Patrzcie, jaki ja tutaj mam bałagan, naprawdę. Po kamień. Ja właściwie miałem już. Dobrze.
Ja tutaj to... O, przerobię na cegły, a to jest na bloki cegieł właściwie. Dobrze, co tam jeszcze go? O, to można wyrzucić. Oj, tragedia po prostu. Tragedia. O, kolejne. Starczy na kolejny blok. Gdzie tutaj jest? O, tutaj. Dobrze, mamy to. Mamy to. Można by było zrobić przecinarkę, ale nie mamy na nią żelaza. Wtedy byśmy mieli więcej schodków. Ale na razie musimy się zadowolić tym, co mamy. Dobra. Dobrze. To nie zdążymy zbudować tego wszystkiego w tylko jeden odcinek, coś widzę. Chociaż jakby trwał, to był taki dłuższy, no to może, no ale no już trwa 10 minut. A ja wiecie, nie chcę, żeby te odcinki moje były za długie, bo potem ich nie oglądacie i jest problem, bo jest niska oglądalność. Niestety w ogóle algorytm YouTube'a mnie nie promuje, też nie pomaga to. Bardzo. Ja sobie oglądałem ostatnio właśnie, ile tam osób wyświetla te miniatury na tym kanale. Aha. No i no nie jest to jakoś super dużo. Więc no nie wyświetla jakby ten algorytm YouTube'a wystarczająco dużo osób, żeby mogły no, być jakaś duża oglądalność, tak? Więc widzowie, oglądajcie całe odcinki, bo bardzo mi w tym pomagacie. Dajcie łapkę w górę. Czy tam coś spadło? Nie. To by była strata. Nie, naprawdę, tam trzeba wrócić do tej geody i wykopać resztę rzeczy. Chociaż z drugiej strony, no, nie powinienem chyba jej tak niszczyć, żeby się wykopuje. No ale do tego służy, tak? To wszystko. Do tego to służy. Taka prawda. Dobra. Jeszcze tutaj zobaczę, jakby to można było zrobić, żeby to ładniej wyglądało, no bo no, efekt końcowy obawiam się, że może być marny.
Tak jeszcze zrobimy. Może z tych stone bricków. A zaczekajcie. Przecież ja mogę sobie zrobić pół bloki. I to wtedy połowę mniej będę potrzebował tych kamiennych cegieł. O, zobaczcie. Połowę mniej tego będę potrzebował, a będzie tak samo. To można wyrzucić. Właściwie można by było do lawy wyrzucić różne niepotrzebne przedmioty, tak sobie pomyślałem. Takie, które się nam do niczego nie przydadzą. O, zobaczcie. Oj, prawie bym wpadł. No, tutaj jedno się spadło, ale nie będę tam szedł. Po jedno. Jeszcze nie wyjdę. Dobra. Mamy tutaj taki magazyn. O, zobaczcie. Jak tutaj teraz by to... A. Wiecie co, to jest jakieś... Ach. Czekajcie, jakby zmienić jeszcze. Przecież nie powinienem tyle zmian wprowadzać. No to czekajcie, no. O, dobra. I tutaj, o. Czy to by wyglądało ładniej? Właśnie nie wiem. Moglibyście wy zadecydować, jak byście chcieli, żebym ja to ułożył. A wiecie co? No nie wiem. Wiecie. Nie, to się będzie gryzło z tym blokiem. Naprawdę jest tutaj taki bałagan. Właśnie musimy wybudować ten magazyn. Tylko wiecie, ile to trwa. Nie, kurczę, mi to wszystko teraz pospada. Wiecie co, ja tam chyba pójdę. Nie wiem, no. Patrzcie, nietoperek. Fajnie. Fajnie, fajnie. One nie są groźne, ale one się w bardzo ciemnych miejscach lubią pokazywać. Nie, naprawdę to wygląda tragicznie. Dobrze. Ja tak myślałem, jakby zrobić tak.
Jakby, o, nie tak. Gro. Inaczej to trzeba postawić. O, bardzo dobrze. Wreszcie się nauczyła. O, to by nawet lepiej wyglądało, wiecie? Wiecie, chcę, żeby to też było ładne, a nie tylko spełniało swoją rolę. Chociaż no na tym to polega. Ale chcę się... Dobrze. Sprawdzałem, czy mikrofon jest włączony. Wiecie co? Pokażcie to. No wiecie co, nawet tak może być. O, w taki sposób to ułożone, tylko teraz trzeba zmieniać. Aj. Co ja bym tu mógł wyrzucić? To mogę wyrzucić. Spalić to trzeba najlepiej w lawie. Te niepotrzebne przedmioty. Coś tutaj jeszcze się, o, spakowało. No nie! Co to ma być? To tutaj. Dobra. Mamy tutaj. Okej. Tylko trzeba znowu to wszystko, wiecie, niszczyć, co zbudowałem. No ale niestety, taki los budowniczego. O nie! Wszystko się źle poukładało. Najgorzej. <laughs> Ajajaj. Damy radę. Tylko no, boję się, że odcinek się wydłuży. Już 17 minut. A chcieliście, żeby było 20. Dobra. No nie! Kurczaczek, no. Kurczaczek, no. Mam pomysł. Dobra, o. I jakby teraz to włożyć. No nie! Co ja robię źle, naprawdę. O, bardzo dobrze. Nie!
O! Udało się. O, dobra. Damy radę, widzowie. Chyba daliście łapki w górę. Trzeba po prostu podskoczyć wystarczy podczas stawiania tego bloku. Dobrze. O! Udało się. Dobra. Jest. Ja może zrobię sobie kamienną siekierę do okorowania tego drewna całego, bo nie chcę marnować tej żelaznej na takie rzeczy. Dobrze, dobrze, zamiast czego. Ach. Dobra, jakieś patyki to mogę stracić. Właściwie posadziłem nawet te świerkowe drzewa tutaj. Dobra, jest, jest. Mamy to. Teraz trzeba jeszcze zrobić to. Ale poradzimy sobie. Dobra, nie, zróbmy to żelazną siekierą, bo to po prostu szybciej, mniej będzie trwało. Dobra. A to możemy zrobić w sumie. Ale to w ogóle wygląda, powiem wam. Tragicznie. Myślałem, że będzie ładniej. A jakby wy... O. Zaczekajcie, wiecie, ja już, widzowie, kończę ten odcinek. Papa, wprowadzę pewne zmiany i zobaczycie później, jak będzie to wyglądało. Pa!